Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Roblox, moi drodzy, One Punch Fighters. Chcieliście, żebym zagrał więcej gier związanych z anime, więc dzisiaj One, Pun One Punch Man, aka Saitama bez twarzy. Dzisiaj gramy w to. Nie wiem tak naprawdę, na czym gierka polega. E, znalazłem ją i stwierdziłem, że, że ej, spróbujmy sobie to wszystko zrobić. A, dostałem w ogóle jakieś tutaj rzeczy na początku. Jest też event razy dwadzieścia pięć. Ok, czyli klikam i zdobywam siłę. Jestem gdzieś na dole, tutaj muszę patrzeć. Mamy tysiąc coinów, nie jesteśmy bohaterem żadnej rangi. E, oczywiście w nawiązaniu do samego anime, niektórzy będą mówić, że do mangi, ale nieważne, jedno, jedno i drugie, tak? E, mamy prezenty, więc otwieramy pierwszy prezent. czternaście, dwadzieścia sześć tysięcy coinów, sto osiemdziesiąt sześć tysięcy coinów. Ej, to jest już fajnie, bo sto osiemdziesiąt sześć tysięcy coinów kosztuje pewnie sporo. No, tam może ze sto pięćdziesiąt robuxów. Niech będzie. Dobrze, e, tu jest sklep. E, co w sklepie się kupuje? W sklepie, aha, po prostu sklep to jest to samo, co mamy tu po prawej. Czyli tak, mamy do kupienia to, gemy, które nie wiadomo do czego są. Możemy kupić siłę, która chyba na razie niespecjalnie się opłaca. Mamy pasy różne, możemy e, e, sloty do ekwipowania, jakieś autoklikery możemy też zrobić. Szybsze kręcenie, teleporty, szybsze bieganie, plecak, większe szczęście, siła razy dwa. Myślę, że siła razy dwa byłaby tu spoczko, jeśli chodzi o to. Nie wiem, czy z expem tutaj też będzie tak samo, ale myślę, że pieniądze też by się pewnie przydały razy dwa, znając szczęście i wszystkie gry, jak tutaj to wszystko wygląda. Jest też podwójny drop, który nie wiem, do czego jeszcze służy, ale sobie to weźmiemy. Yy, są też boosty. Właśnie, boosty na piętnaście minut. Buy coins. Aha, czyli możemy też za pomocą coinów kupować boosty. To jest spoko. Kupimy sobie tutaj yy, coin boosty. Kupimy sobie jeszcze damage boosty na pewno. Yy, I strength boost, bo często to się mnoży, czyli nie będzie razy dwa, tylko będzie na przykład razy cztery. Jeśli tu jest razy dwa i tam było razy dwa. Więc bardzo przyjemnie, lecimy z tym wszystkim, ale wy to wszystko wiecie, oglądacie te odcinki na bieżąco, to macie pojęcie, o co chodzi. Dobra, kupujemy i kupimy jakiegoś expa jednorazowego, bo nie wiem, czy będzie mi potrzebny, czy nie, więc zobaczymy tak naprawdę. Czy to się już aktywowało wszystko? Nie mam pojęcia. Nie, tu jest use, use, use i use. Dobra, bardzo ładnie. Więc teraz dostajemy osiemdziesiąt, więc mnożniki są zdecydowanie większe. Wow, nawet postaci są takie w miarę jak tego, jak z... właśnie, jak on się nazywał? Z One Punch Mana. Tu są jeszcze jakieś nagrody, jestem ciekaw, co z tego wszystkiego wychodzi. Nie możemy jeszcze nagród, dobra. pięć tysięcy mamy siły, są awatary. Paitama. <laughs> Piękne. Event halloweenowy. Muszę do dziesiątej strefy dotrwać. Yy, travel to unlocked area. Na razie nie jesteśmy nigdzie. Na razie rozwalamy crabmanów. Ile ja walę na hita? szesnaście tysięcy. Czyli razy dwa bije. Aha, bo mamy dwa razy yy, bicie. Yy, tu jest ewolucja, czyli możemy sobie ewoluować. Czyli jakim, jakichś bohaterów jeszcze będziemy posiadali, z tego co rozumiem. Hero Association też jesteśmy w stanie a, zrobić rank up, przez co dostajemy więcej obrażeń, będziemy y, bohaterem kat- kategorii D y, i będziemy dostawali więcej pieniędzy, więcej siły, więcej tych. Ale potrzebujemy pięćdziesiąt tysięcy siły. Dobra, wszystko jest jasne. Y, tu jest jeszcze Companion Heroes.
A, możemy za dwa i pół tysiąca otworzyć. No dobra, niech będzie. W sensie mamy dwieście... Czy to jest z Brawl Stars? Gwiazdka Epic Kingu. Kinga dostaliśmy. Dobra, spoko bardzo. Kto tu jeszcze jest? Ciężko stwierdzić. Kto tu jeszcze jest po tych... Yy, tu są coś plus dwa. A, mamy Kraba i mamy Kinga. Yy, tylko to on jest epicki. A ile możemy mieć w ogóle naraz? A możemy naraz mieć jednego wyekwipowanego. Dobra, załóżmy Kinga. Co prawda on tu daje nam... Ale nie, bo on, ten, ten daje nam razy dziewięć. Tak, on daje sto pięćdziesiąt pięć. Dobra, wszystko pewne. Yy, a gdzie są... Yy, chwila, gdzie oni są? Tu? Nie, gdzie to było? Gdzie to było? Krystian się już pogubił lekko. Tu? Nie tu, tu, tu. sto pięćdziesiąt pięć, a teraz? dziewięćdziesiąt osiem, no bez kitu, czyli krab jest, krab jest lepszy od Kinga, który mi wypadł? Dobra, niech będzie, jakby nie będę wnikał. Niech będzie. Yy, tutaj są ko-, e, previous code, sixty K likes, czyli możemy kodu jeszcze użyć. Uuu, to poproszę serdecznie. Yy, gdzie to będzie realnie? Gdzie to będzie? Tu? Nie? Może mogę to kupować w ogóle? Nie jestem pewien, czy te rzeczy tutaj mogę kupować. Yy, sixty K likes, sześćdziesiąt tysięcy lajków. Aha, kod nie istnieje. A może z dużych liter? Halo? Z dużych liter może, może to jest sens. O kurde. Yy, dobra, spróbujmy sześćdziesiąt K likes, sześćdziesiąt tysięcy lajków. A, już się skończył, no trudno. Są też questy. dziesięć tysięcy potrzebuję, żeby przejść. Czy ja zapłacę za to? Nie, czyli zostaje mi moje tego. Dobra, wszystko jest jasne. O, proszę bardzo, szczepionka! No, proszę bardzo, szczepionki, rozwalamy szczepionki, niech będzie. Tam jest jeszcze pet trade, nie mamy petów żadnych tutaj lepszych. Możemy się to przez to przebić bez żadnego problemu. A poleciał mi właśnie vaccine yy, claim. Dobra, czyli dostajemy jakieś tu rzeczy. I oni dają razy jeden osiemdziesiąt osiem. Czyli krab na razie jest najlepszy, bo daje razy coś. A chwila, bo oni levelują, to może King szybciej wyleweluje. Będzie szybciej dawał większe rzeczy. Dobra, spróbujmy wylewelować Kinga. Skoro jest epicki, to może będzie po prostu sensowny z tego wszystkiego. To potrzebujemy sto tysięcy, żeby cokolwiek zrobić. Yy, na razie mamy po osiemset, więc tak naprawdę pojedyncze kliknięcia nie są jakoś wybitnie potrzebne. Yy, dobra, zobaczmy jak z tym Kingiem teraz. King ma dwudziesty pierwszy, już daje razy sześć. No dobra, dobra, to King będzie zdecydowanie lepszy. I praktycznie sto tysięcy. Dobra, i teraz wbijamy poziomy, proszę bardzo, i tłuczemy wszystkich, jak najbardziej. Przechodzimy na kolejną strefę, gdzie potrzebujemy iść za sto tysięcy. Strefa odblokowana. Właśnie, musimy się jeszcze cofnąć na tą poprzednią strefę. A, bo tu jest siła razy dwa jeszcze, czyli tu jeszcze dostajemy razy dwa siłę za to. Dobra, będę chodził i będę klikał cały czas, bo tak realnie oni tu wszyscy próbują otworzyć kogoś. Czemu on ma aż tylu? A ile ja mogę mieć teraz? A, mogę mieć dwóch założonych teraz przy sobie. Dobra, czyli tak naprawdę za dwa i pół tysiąca tylko się otwiera coinów? Nie ma lepszych bohaterów? Znowu dostałem Kinga.
<laughs> Jaka jest na to szansa? czterdzieści, a czterdzieści procent, dobra, czyli tamte są jeden procent. Jezus, czyli epickiego. To tego ściągamy i zakładamy drugiego Kinga. Niech będzie. Bardzo fajnie. Tu dostaliśmy coś do ekwipunku. Relikty. Anteny. O, okej. Mogę założyć ich anteny, przez co będę dostawał więcej pieniędzy. Niech będzie. Nie będę narzekał ani troszkę. Tutaj na hita jesteście. Dobra, Hero Association. pięćdziesiąt tysięcy. Czy to będzie coś jak Rebirth? Tak, to jest Rebirth. O Jezus. Ale dostaję po dwa tysiące teraz. A ile kosztuje kolejny Rebirth, powiedzmy? Dobra. C dwieście tysięcy. Ej, to nie jest, to nie jest wcale dużo do zrobienia. Tak naprawdę. Możemy tu chodzić jeszcze kilku krabów załatwić i nasi ci się nauczą zaraz. Więc pyk, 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 pyk. Rozwalamy wszystko i dwieście tysięcy. Uwaga, cyk. Wbiliśmy sto procent. Rank up. Jesteśmy teraz w kategorii C i już te odbijemy po cztery tysiące, więc teraz pewnie będzie w okolicy pięciuset tysięcy, tak stawiam. Mniej więcej pięćset tysięcy. Dobra, robimy to wszystko. Żaden problem, żaden problem. Wbijemy sobie... A, no pokazuje mi nawet tego na znaczniku, ile potrzebuję do kolejnej kategorii. Czyli tak naprawdę wbijamy tylko kategorię obecnie. Jak wbijemy kategorię, to jesteśmy w stanie wbijać szybciej siłę. I uwaga, kategoria wbita już w tym momencie. pięćset tysięcy było, pięćset tysięcy było. I proszę bardzo, teraz już po sześć tysięcy bijemy. I kategorii B jesteśmy obecnie. Bardzo fajnie. Eee, tutaj widzę, że nie wiem, gdzie te bonusy moje się liczą, szczerze mówiąc. Eee, w międzyczasie dostaliśmy chyba jakiś tutaj właśnie tych krabów i tak dalej. Możemy też usunąć trochę. Eee, a, po prostu zaznaczamy, niech będzie cyk, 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 cyk i cyk i delete selected. Eee, trzydziesty piąty razy dziewięć i razy jedenaście dostajemy, więc kozak. To sobie bierzemy, kolejny tego. Eee, kolejnego bohatera możemy, więc dobra, bierzemy kolejnego bohatera bez żadnego problemu. Poproszę serdecznie, nie wiem, czy teraz pewnie dostaniemy tego innego. Bambu. A, to był mistrz. To był mistrz oczywiście. pięćdziesiąt osiem, niech będzie. W takim razie legendarny. Dobra, zakładamy go. Nie ma większego znaczenia dla nas w chwili obecnej, bo wbijamy, nie wiem ile, z półtora miliona? Jakoś z półtora miliona. E, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie będę się nawet stąd ruszał, bo tak naprawdę mogę to wbić tutaj, bez żadnego problemu, w tej początkowej strefie. I to jest piękne, piękne po prostu. Ruszam się troszeczkę, nawet tych pieniędzy mi nie potrzeba, bo mam pięćset, sześćset tysięcy. Śmieszne jest to, że właśnie te pety dają tak, powiedzmy, mało realnie. Dobra, i wbite jest w tym momencie. Bijem, idziemy na e, rangę A. Po dwanaście tysięcy już bijemy w tym momencie. Ranga A i potem jest ranga S. Nie wiem, czy po randze S było coś jeszcze kiedykolwiek, czy nie. Ciężko stwierdzić, bo nie pamiętam. E, już jakiś czas temu oglądałem sobie oczywiście anime. E, ale wbijamy, widzę, dziesięć milionów, więc niech będzie. Skoro wbijamy dziesięć milionów, to spróbujmy sobie przejść też kawałeczek dalej. E, bijąc oczywiście lepsze te, e, lepszych tych. E, chwila, czy znowu jestem w stanie dostać peta? Fast Summon.
Summon Speed. Nie jestem pewien, co to jest Summon Speed, ale niech będzie. Będziemy bić sobie tutaj oczywiście tych kolesi i będziemy starali się przedostać dalej jak najbardziej. Yy, I tu jeszcze nie byliśmy na tej strefie, więc odblokujmy ją. Tutaj dostaliśmy jakichś zwykłych yy, King razy trzynaście, razy trzynaście, ten też razy trzynaście, więc fajnie. Yy, kim wy w ogóle jesteście? Nie jestem pewien. A, Giant, po prostu jesteście gigantami. No i tu będziemy razy cztery dostawać, właśnie, to jest kolejna. A, dobra, nieważne, wiecie co, bo ja już wbiłem tą rangę. <laughs> Giganty dają też spoko, są rzadkie. Ten jest już na siedemnastym poziomie. Eee, nie spodziewałem się, że wbijemy tak szybko. Ja mam w ogóle antenki założone. <laughs> Pięknie wyglądam. Cudownie. Otwórzmy coś kolejnego. Halo? Coś kolejnego? Dziękuję. Będę pewnie potrzebował niedługo i jest King kolejny. Dobra. Heroes Association. Association chyba. Nie jestem pewien. Bijemy teraz po dwadzieścia tysięcy. Zobaczymy zaraz ile na... A, już jesteśmy S, czyli już jesteśmy na najwyższym poziomie, jak widzicie. Już nie możemy, już ranga nam nie skacze. Mm, sto milionów, tak. Yy, I nie możemy już zrobić. Dobra, koniec. Bardzo ładnie, więc tak naprawdę mamy co potrzebowaliśmy. Możemy mieć trzech bohaterów, nie możemy mieć więcej. Lecimy z tym wszystkim i prze-, przebijamy się teraz przez bariery, przebijamy się przez wszystkie możliwe etapy tak naprawdę w tym momencie. E, zbierając, wiadomo, lepsze rzeczy i e, ulepszając e, nasze tutaj wspaniałe, jak one się nazywają, e, nasze pety, bo to jest też ważne. Dostajemy jakichś gigantów, kolejna za pół miliona to nie problem, tam kolejna jest za milion, to też nie problem. W międzyczasie nabijamy takie wartości, że, że to nie jest ważne. Kto to jest? Underground, ludzie z, z tego, ludzie z podziemi. E, tu do jakiś, jakaś dynia wypadła. Okej, po co mi ta dynia? Nie jestem pewien. Bo tam było coś, że dziesiąty poziom chyba, czy, czy coś takiego, ale to, to nieważne jakoś wybitnie. sto siedemnaście milionów, czy ja jestem w stanie w ogóle kupić jakiegoś lepszego peta realnie? A tam jest jakiś boss w ogóle, widzę tutaj w tym miejscu. Bardzo spoko, witam serdecznie, masz dwa miliony, no to tak wydaje mi się, że długo nie pożyjesz. Dobra, zbagowane, dobra, już, proszę bardzo. Otwieramy za milion. Eee... O, Companion Heroes! Dobra, czy jestem w stanie ku... A, tu są kolejni za dziewięćdziesiąt tysięcy, mogę kupić lepszych teraz. Dobra, i dostaliśmy Little Tank. On był akurat słaby z tego, co pamiętam. Yy, dobra, kolejny. Dostaliśmy tego po prawej, tego, co była mniejsza szansa. Kamikaze, okej, to ten, co mieczami walczył, pamiętam. Yy, potrzebujemy cztery pety chyba, z tego, co pamiętam, więc otwórzmy sobie cztery. Raczej szanse na tego, wiadomo, tego, który ma tam jeden procent, to, to nie jest zbyt duża szansa, ale no. Yy, I znowu dostaliśmy Little Tank. Niech będzie, niech będzie. Szkoda, że nie można ich połączyć jeszcze w jakiś sposób. Yy, Hero Slot trzy, no właśnie. I teraz tak, ile one dają? Yy, o, tu jest jakiś secret. Dream Paitama.
Dobra, to zakładamy go, niech będzie. <laughs> Aha, bo on jest w tego, w tej swojej piżamie. Razy jeden sześć ma ten. Dobra, to ściągnijmy jednego z Kingów i zobaczmy, czy te tutaj są w stanie jeden sześć, jeden trzydzieści siedem. Yy, zróbmy w ten sposób. Legendarny i ten epicki pewnie też będzie lepszy od tego. Tylko wiadomo, musimy na razie go podekspić. Yy, Mosquito Girl, czyli oczywiście nawiązanie do odcinka, gdzie walczył z kobietą, yy, chyba kobietą? To chyba była kobieta, z tego co pamiętam. Komar. Aury też można, widzę, kupić. Możemy kupić za sto tysięcy, za pięćset tysięcy, za milion, za dziesięć milionów, za sto milionów. Bardzo ładnie, więc mamy aurę razy cztery. Yy, tam jeszcze coś z Rider Bikes. Need to be in group. Aha, czyli musiałem być w grupie. Dobra, po półtora miliona bije teraz w tym momencie, więc przejście przez kolejną strefę to nie jest zbyt dużo, szczerze mówiąc. Przejdźmy po prostu przez kolejną strefę, albo raczej do kolejnej strefy. Tu są yy, wspaniałe... A! Król Bestii, też pamiętam taki odcinek jak najbardziej było. Też jest epicki, widzę. Nie wiem, jak tutaj ta epickość ich jest, jeśli chodzi o ocenę moją, dwie dynie. Jak to tu wygląda, jak oni tu są w stanie. Razy sześć. Razy dziewiętnaście ten ma. Razy trzydzieści cztery, dobra, ten Secret Paitama jest kozakiem totalnym. Ten na dziewiątym poziomie daje razy trzy. A ten razy sześć. Dobra, chyba będą ok, chyba będą ok. Jak przejdziemy do kolejnej strefy, będzie inaczej. sto milionów to też nie jest problem akurat do zrobienia. Yy, I tu co jest? Nie poznaję tego, szczerze mówiąc. A nie, poznaję, bo to był ten taki Kabuto, dokładnie. Razy sześćdziesiąt cztery tutaj już bijemy. Kurde, kozak, no Kabuto, pff, co to jest Kabuto? Pff, do widzenia. Ile potrzebujemy? pięćset milionów. Mamy już tyle. Możemy już przejść. A, jest mityczny w ogóle. Chwila, co jest? pięćset milionów. O, dobra, zniknęło. Czyli tak, teraz możemy założyć Kabuto, który ma na osiemnastym poziomie razy dziewięć. Ten ma razy dziewięć na trzydziestym, więc zdecydowanie będzie lepszy od tego. Mityk. Yy, legendarki teraz razy trzynaście, razy dwadzieścia ten ma. To ten będzie lepszy od niego na pewno. Mm, ten ma razy dziewięć, to nie byłby lepszy od niego, ale Paitama będzie w stanie, ten ma razy dziewięć. Dobra, jest ok na razie. Yy, zbieramy sobie kolejną skrzyneczkę. Yy, dostaliśmy też gemów prawie osiemset tysięcy, bardzo spoko. I Hero Slot kolejny, czyli możemy mieć teraz pięć petów, możemy mieć pięć petów. Dobra, to w takim razie niech będzie ten. Niech się tutaj expi w takim razie powoli. E, kto to jest? Cyborg. A, czyli mamy rozumieć, że to jest... Halo, coś tu się chyba lekko zepsuło. Gro? Halo, Gro? Dobra, nagle dostałem bardzo dużo, niech będzie. <laughs> To jest do Genosa nawiązanie, rozumiem. Legendarny. Demon, demon Cyborg. Zobaczmy, jak on tutaj chodzi ze statami. Razy dziesięć na prawie trzydziestym poziomie. Hmm, w sensie będzie lepszy na pewno od tego Little Tanka, ale nie będzie chyba lepszy od innych, więc niech będzie. Załóżmy go w ten sposób. E, razy sto dwadzieścia osiem, po dwa i pół miliona tutaj bijemy, więc też bardzo przyjemnie, szczerze mówiąc. jeden bilion do przejścia kolejnej strefy. Ciekaw jestem, ile w ogóle jest stref, bo patrząc na to, to stref jest całkiem sporo. Proszę bardzo, niech będzie. Przechodzimy do kolejnej strefy. Tu z kim walczymy? Parasiders. A czy... Czemu nam samochód jechał? Czy ktoś jest samochodem po prostu w grze? Dobra, niech będzie.
<laughs> Co najmniej dziwne. Ym, Parasite to jest oczywiście pasożyt, ale nie pamiętam z pasożytami? To znaczy oni mi poprze... A Hammerhead! Hammerhead już kojarzę. To był gość też w odcinku, który tam miał być silny, ale to nie był silny. <laughs> Nie oszukujmy się. Dobra, dalej. Ile potrzebujemy? Yy, sto bilionów? dziesięć bilionów? Nie jestem pewien. Yy, craft... Craft Elixir? Co to jest eliksir? Mogę skraftować eliksir, ale... Gemy mi daje? Razy czterdzieści gemów. Random elixir. Ile ja mam? Ale to nie są te gemy. Są jakieś kryształy. Coins? Strength elixir? czterdzieści meteor pieces, czyli potrzebujemy więcej meteorów. Dobra, kolejny slot na bohatera, niech będzie. Eee, załóżmy sobie kolejnego tutaj tego. Dobrze, na razie jest nieźle, na razie jest nieźle. Sonic. A, Sonic, ten super szybki Sonic. Dobra, są questy. Jest Companion Heroes. A są aury do kupienia? Chyba nie ma aur do kupienia. Tak mi się wydaje. Mam już tryliony. O, jeszcze mogę to zebrać. Proszę. E, travel to unlocked area. O, proszę bardzo. I możemy zobaczyć, gdzie jest te... A, mamy tylko trzy strefy jakby. Chwila, czy tych stref naprawdę jest aż tyle, że aż tak się jedzie w dół? Naprawdę? Unlock all? Unlocking all available zones. O kurde, no dobra. Czyli tu są takie skille, są po, pośrednie strefy i są strefy, w których można dostać fajne rzeczy. Za bilion coinów. No jakby to nie jest większy problem, możemy to kupić. Epic Smile Hammer, nie kojarzę totalnie, jeśli chodzi o to. Może to jest jakaś wymyślona postać, nie mam pojęcia. Legendarny Spicy Mask, niech będzie. Yy, dalej dostajemy oczywiście nie te, które byśmy chcieli. Chcielibyśmy więcej tych za dwadzieścia procent. Na pewno mniej tych, mniej tych. To, to byłoby przyjemnie. Więcej tych za dwadzieścia procent. Moglibyśmy pewnie kupić sobie tego, to większe szczęście yy, i tak dalej, żeby było. A, w ogóle nam się już skończyły te bonusy za pięć tego, po, po pięć, tam piętnaście minut co były. Spicy Mask kolejny. Dobrze, yy, zobaczmy w takim razie. Yy, Spicy Mask ma razy dwa piętnaście na pierwszym poziomie. Na pewno zamienimy ich za tych Genosów, jeśli chodzi o to. I mógłbym jeszcze jednego, dwóch takich kupić. Sonika dostałem w ogóle? Mam sześć bohaterów? A nie, jest Sonic, rzeczywiście. Na czternastym poziomie ma razy sześć, osiem. Nie wiem, czy on będzie lepszy, czy będzie gorszy, ciężko stwierdzić. Za sto bilionów. To jeszcze nie, to jeszcze chwila. No tu już zaczynają się powoli te strefy, gdzie już nie będzie aż tak łatwo i banalnie. Dobra, rozwaliłem tego. I teraz szósty poziom. Chwilę, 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 chwilę. Nie wiem, co ja kliknąłem. Czy ja jakie, jakiegoś odłożyłem, tego miałem założyć. Dobra. Ten na czternastym ma sześć, osiem. No to nie, te będą lepsze, zdecydowanie te będą lepsze, więc Sonika nie ma co zakładać w chwili obecnej. Dobrze, wbijamy sobie prawie sto bilionów. Tam widzę już pięćset bilionów na kolejnym, więc to będzie etap, na którym się troszeczkę zatrzymamy na pewno. Jeśli chodzi o to, możemy trochę tych Soników tu jeszcze pobić. Jakby nie patrzeć. Po co mi tu, po co mi tu podjeżdżasz, kurde? Po co ich rozwalasz, jak to dla ciebie jest nic? O, proszę bardzo, dobra. Lecimy.
Jeszcze chwilka. E, niestety eventu nie możemy tutaj w żaden sposób wykorzystać. Nie wiem też, czemu na dole są pięści na zasadzie dwieście dwadzieścia na, na tysiąc. To jest dziwne troszeczkę, ale może ja po prostu nie rozumiem. Dobrze, e, jeszcze sprawdzę, co tutaj dostaliśmy. A po prostu dostaliśmy te. Czy mamy jakieś inne relikty? Nie, nie mamy innych reliktów. To dziwne, że przez tak długi czas i załatwienie takiej ilości przeciwników nic nie dostaliśmy. Okej, i sto bilionów robi się w tym momencie. Jest, dobra. Eee... Bohater bez włosów? Nie kojarzę, szczerze mówiąc. Totalnie nie kojarzę, ale to może ja akurat. Dostaliśmy do jakiegoś rzadkiego i tak dalej, tu załatwiamy kolejnych. No ci już są bardziej wymagający, patrząc na tą perspektywę. Ale dzięki temu, że nasi się cały czas uczą yy, i dostają wyższe poziomy, to dostajemy wyższe mnożniki. Proszę bardzo, razy osiemdziesiąt jeden Secret Saitama. Bardzo, bardzo fajnie. Yy, Luck i Hero Slot. Kolejny slot dostaliśmy, czyli możemy teraz już Sonika założyć. Bo on będzie dawał, no on będzie dawał bardzo spoko, jeśli chodzi o to. Jeden trylion. I tutaj no jest sporo, sporo. sto, mil, sto bilionów, a to jest pięćset bilionów. Tam jest kolejny trylion. No powiem wam, że jeszcze jest co farmić w tej grze. Tak realnie, naprawdę bardzo dużo. Bo oni sobie tu siedzą cały czas, my możemy ich tłuc, ale teraz do przeklikania, mimo że już wiadomo, mamy mnożniki w teorii najwyższe, jakie możemy mieć, bo jesteśmy klasą y, S, no to... <laughs> No, tak to wygląda, nie jesteśmy w stanie zrobić nic więcej. Chociaż tam niektórzy mają jeszcze jakieś inne rangi realnie patrząc. Tu jest he Heroless? Heroless? Aha, czyli po prostu, że w ogóle? Nie, nie rozumiem, nie no. No hero. Harry... Nie wiem, nie, to są jakieś skróty rozpisane. Ja na razie niestety nie wiem, bo jeszcze nie doszedłem do, tak, do tamtego etapu, ale i tak jesteśmy w stanie już bardzo dużo zrobić i bardzo dużo w sumie zrobiliśmy, jakby nie patrzeć. Co prawda z tych kolesi dostajemy te karty, wolałbym dostać trochę tych reliktów, żeby znowu coś tam sobie zboostować, ale nie wiem, co z nich mógłbym dostać. Koszulkę co najwyżej, jakąś dziwną. Tam to jest gość, który się chyba Żmija nazywał, nie pamiętam, na tym kolejnym etapie. W każdym razie, <laughs> zostaliśmy wspaniałym Saitamą z czujkami, udało nam się osiągnąć bardzo, bardzo dużo. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie, pierwszy link w opisie prowadzi do Eneby, możecie kupić taniej Robuxy, taniej gry, ale możecie też kupić taniej do ładowania do gier. Zapraszam serdecznie, link do gry jest w opisie, trzymajcie się, no i cześć!